Hipnoterapia. Co pierwsze przychodzi na myśl? Jakaś magia, scena, wahadełko przed oczami, utrata kontroli, prawda? Ale co jeśli to coś, czego doświadczamy praktycznie każdego dnia i to zupełnie naturalnie? No to co, rozłóżmy ten temat na czynniki pierwsze i zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Każdy chyba zna to uczucie. Czytamy świetną książkę, oglądamy wciągający film i nagle pstryk, cały świat znika. Nic innego się nie liczy. Albo ta klasyczna sytuacja z samochodem. Jedziemy znaną trasą i nagle łapiemy się na tym, że hej, jak ja tu dojechałem? Ostatnie kilka kilometrów przejechało się jakby samo. No właśnie, to jest dokładnie to uczucie. I teraz uwaga, bo to jest kluczowe. To jest właśnie naturalny stan hipnotyczny. Tak, dokładnie to. To nie jest żadna czarna magia, żaden trik sceniczny. To po prostu stan naszego umysłu, w który wchodzimy, no, praktycznie codziennie, często nawet o tym nie wiedząc.
No dobrze, skoro to takie naturalne i codzienne, to skąd te wszystkie mity? Skąd te opowieści o kontrolowaniu umysłu? No właśnie. Żeby to zrozumieć, musimy najpierw dobrze przyjrzeć się temu, czym ten stan tak naprawdę jest.
Więc mówiąc najprościej, hipnoza to jest taki stan totalnego skupienia połączony z głębokim relaksem. Pomyślmy o tej chwili tuż przed zaśnięciem, kiedy myśli zaczynają płynąć, albo właśnie o tym momencie, gdy jesteśmy tak wkręceni w jakieś zadanie, że mogłaby bomba wybuchnąć obok, a my byśmy nie zauważyli. Cała uwaga jest jak laser skupiona w jednym punkcie, a reszta świata odpływa. To jest właśnie to.
Okej, mamy więc ten naturalny stan umysłu. A co by było, gdybyśmy mogli go świadomie użyć do czegoś dobrego? Do terapii? I tu właśnie pojawia się hipnoterapia. I no cóż, razem z nią cała masa mitów i nieporozumień. Czas się z nimi rozprawić, raz a dobrze. Popkultura zrobiła tutaj, powiedzmy sobie szczerze, niedźwiedzią przysługę. Myślimy hipnoza, czyli sen, utrata kontroli, ktoś macha zegarkiem i przejmuje nasz umysł. Guzik prawda. Rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Nie śpimy, wręcz przeciwnie, jesteśmy w pełni świadomi. Nie tracimy kontroli, tylko niesamowicie się skupiamy. I to nie jest żadna kontrola umysłu, tylko jego wyższa świadomość.
I to jest chyba najważniejsze, co trzeba zapamiętać. Podczas hipnoterapii jest się w pełni świadomym, czujnym, obecnym. To osoba hipnotyzowana ma cały czas kontrolę. Zawsze. To nie jest stan osłabienia umysłu, a wręcz przeciwnie, to stan jego wyostrzenia, maksymalnej koncentracji.
Podsumowując, hipnoterapia to po prostu terapia, w której wykorzystuje się ten naturalny stan hipnozy. Nic więcej. Łączymy głęboki relaks z pracą terapeutyczną, żeby, no właśnie, dostać się do naszej podświadomości. Po co? Żeby wprowadzić tam pozytywne, potrzebne zmiany.
Okej, brzmi ciekawie, ale jak to dokładnie działa? W jaki sposób samo zrelaksowanie się ma prowadzić do jakichś głębokich zmian? No właśnie, cały sekret tkwi w dostępie do czegoś, co normalnie jest schowane głęboko pod powierzchnią.
Cały mechanizm polega na tym, żeby przez relaksację delikatnie wyciszyć mózg, spowolnić jego fale. Wyobraźmy sobie, że nasz świadomy umysł to taki strażnik, analityk, który wszystko ocenia i krytykuje. W stanie hipnozy ten strażnik idzie sobie na krótką przerwę. A to otwiera nam drzwi. Drzwi do podświadomości, do tego wielkiego archiwum, gdzie zapisane są nasze najgłębsze emocje, nawyki i przekonania.
Jak to wygląda w praktyce? Krok po kroku. Najpierw jest prowadzony relaks, umysł i ciało wchodzą w stan głębokiego spokoju. Potem uwaga, która normalnie skacze z tematu na temat, zostaje skupiona w jednym punkcie. Dzięki temu można dotrzeć do tych głębszych warstw, do tych wszystkich wzorców i emocji. I dopiero wtedy, kiedy umysł jest tak otwarty i chłonny, można zasiać nowe myśli. Wprowadzić pozytywne sugestie, które mogą zastąpić te stare, które nam nie służą.
I to jest właśnie ten magiczny moment. W tym stanie głębokiego skupienia nasz umysł staje się niesamowicie plastyczny, jak glina. Jest o wiele bardziej otwarty na zmianę. I to właśnie wtedy można pracować z tym, co normalnie jest tak trudne do ruszenia. Z tymi głęboko zakopanymi emocjami, z przekonaniami, które nas od lat trzymają w miejscu.
No dobrze, znamy już teorię, wiemy, jak to działa. Ale teraz najważniejsze pytanie. W czym to tak naprawdę może pomóc? Do czego można użyć tego narzędzia? A lista zastosowań jest, powiem szczerze, naprawdę długa i zaskakująca.
Zacznijmy od sfery emocjonalnej. No bo kto z nas nie zmaga się z lękami, z fobiami, z jakimś ciągłym napięciem? Chroniczny stres, wypalenie, problemy ze snem to są tematy, które dotykają mnóstwa ludzi. Hipnoterapia daje tu konkretne narzędzia, żeby dotrzeć do źródła tych problemów, odzyskać spokój, a nawet zmierzyć się z trudną przeszłością.
Ale to idzie o wiele dalej niż emocje. Pomyślmy o nawykach. Rzucanie palenia, walka z prokrastynacją czy podjadaniem. Albo te tajemnicze bóle, na które lekarze rozkładają ręce. Czy wiecznie powtarzające się schematy w związkach. Hipnoterapia pozwala dotrzeć do, można powiedzieć, oprogramowania, które za tym wszystkim stoi. Do tego kodu źródłowego naszych zachowań, żeby go po prostu przeprogramować.
I co bardzo ważne, to nie jest tylko narzędzie do naprawiania tego, co zepsute. Absolutnie nie. To też potężne wsparcie w rozwoju osobistym, w budowaniu większej samoświadomości, w odnajdywaniu kontaktu ze swoją intuicją. Taka praca u podstaw dla każdego, kto chce się rozwijać.
Więc na koniec zostawiam wszystkich z jednym pytaniem. Skoro hipnoterapia to taki klucz do podświadomości, to co by się stało, gdybyśmy mogli swobodniej zaglądać do tych najgłębszych zakamarków własnego umysłu? Co można by tam odkryć, co zmienić, a co po prostu uzdrowić? Warto się nad tym zastanowić.